Witam Państwa. Dzisiaj pokażemy pełne badanie laryngologiczne. Przychodzi pacjent do lekarza, nasza modelka już tu jest. Badamy najpierw uszy, czyli, proszę Państwa, mamy tutaj wziernik uszny i zaglądamy pacjentowi do uszek. Do jednego uszka, do drugiego uszka, świecimy lampeczką, wszystko bardzo dobrze. Potem otwieramy zestaw narzędzi jednorazowych, badamy nosek. To nic nie boli, rozszerzamy tylko nosek. Tutaj nasza modelka sobie siedzi, my świecimy, zaglądamy do noska, bardzo ładnie, przegroda prosta, wszystko dobrze. Następnie zaglądamy szpatułeczką do buzi. Patrzymy, jak wygląda języczek, jak wygląda jama ustna, gardełko, wszystko bardzo ładnie. Ostatnim badaniem jest badanie krtani, najtrudniejsze. Nasza modelka już się tego nauczyła. Podgrzewamy lustereczko, tak? Trzymamy za języczek pacjentkę. Pacjentka ładnie oddycha jak piesek. Oddychamy, zaglądamy, pacjentka mówi i ślicznie. Krtań obejrzana i mamy pełne badanie laryngologiczne. Jeszcze możemy zbadać węzły chłonne, tak? To też jest wskazane i właściwe. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.